Manko, z tej strony Nedilu Vlog, czyli Adrian. Tak, dokładnie, tak, dzisiaj wam zaprezentuję na moim serwerze nowym, czekajcie, bo tu się tu nie mogę przesunąć, o, na moim nowym serwerze The Walls, tak, The Walls, tak się nazywa, kurde. Sorry, widzowie, ale coś mi się tu nie gra, o ja, przepraszam, sorry, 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 mama! Dobra, będziemy to inaczej nagrać, tak, o, i tak. Kurde. I za chwilę wam pokażę arenę. I tak, będzie enchanting table, ale surowce wszystko do zbroje musicie sobie sam zdobyć. No i wpadajcie. I subskrybujcie mój kanał, jak chcecie. Dobra, i tak. Za chwilę wam pokażę arenę, tylko o, pad mi się już włączył, spoko. Czekajcie, jak będziemy na arenie, to ja już wam zrobię, bo mi się źle nagrywa z kamerką. Pip. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Tada! Tak wygląda ta arena. Tu będą grupa niebieskich po tej stronie, czyli tam, gdzie są craftingi. Po drewnianej stronie będą tam jest grupa niebieskich. Tu będzie grupa niebieska. To jest jakby PV. Tak, to jest PvP, ale ja tak nazywam The Walls. The Wallsy będziemy mogli kiedyś zrobić indziej, na innej mapce. Dobra, więc to wszystko z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za uwagę.